Złom dobry w niedzielę kwietnia szóstego. Wi-Fi z hotelu tego sięga do hotelu mojego, więc postanowiłem skorzystać z tej możliwości i nagrać kolejny film. Witajcie na kanale Zawodowego Zbieracza Złomu. Jestem na parkingu, pokażę Wam, że jestem już ogolony. Hmm. Nie wiem, czy było widać, ale wpadłem na pewien pomysł, wiecie? Mianowicie e, usiądę sobie tam za chwilę na, na moim siedzeniu, zasłonię się i dokonamy nagrania. Mamy dwadzieścia pięć stopni koło Mediolanu. No i więc zjadłem sobie obiad, wiecie, no i e, troszeczkę pogłówkowałem i wpadłem na pewien pomysł. Mianowicie dokonując niewielkiego wysiłku <laughs> intelektualnego, e, zapisałem siedem zdań zawodowego. Może wejdą one do kanonu złomowego, kto wie. Przeczytam Wam teraz je. Tytuł filmu będzie Złote zdania zawodowego, żeby było trzy razy Z. Będę czytał. Napisałem siedem zdań zawodowego i będę je czytał i krótkie będzie takie jakby uzasadnienie może dla każdego. A więc złote zdania zawodowego. Numero uno. Kto sprząta lasy, robi to dla kasy. Kropka. No więc rzecz oczywista, bo gdyby nie robił dla kasy, to by tego nie nagrywał, a tak nagrywa, żeby stworzyć wrażenie, jakim jestem dobrym człowiekiem. No i wiecie, e, kanał mój subskrybu-, subskrybujecie i łapki dajecie. Także to było pierwsze zdanie. Kto sprząta lasy, robi to dla kasy. Numero due, czyli numer dwa. E, na każdą wędrówkę zabierz reklamówkę. E, uzasadnienie, ponieważ pieniądz leży w naturze oraz w koszu na śmieci, więc <laughs> idziecie na spacer z psem, to możecie przynieść kilogram puszek aluminiowych, to jest jakieś cztery do sześciu złotych, zależy w jakim regionie Polski. Na każdą wędrówkę zabierz reklamówkę. E, numer trzy, czyli number three, albo numer trzy. E, mężczyźni chadzają swoimi drogami, a chłopcy otaczają się kolegami. No tu nie trzeba uzasadniać, to wystarczy obserwować, dobrym być obserwatorem i zobaczyć na YouTubie <clears throat> te przyjaźnie wszystkie. No i Mężczyźni chadzają swoimi drogami, tak? To chodzi o niezależność, o bycie odpornym na wpływy różnych animatorów, czy też coachów samozwańczych, którzy chcieliby manewrować twoim życiem czy twoim kanałem. Zdanie czwarte. Number four. Sprzedaj telewizor i kup rower. Będziesz miał życie długie i zdrowe. Jest to prawda, którą odkryłem właśnie pragnąc jeździć na rowerze, zanim zacząłem na niego wsiadać, że lepiej sprzedać telewizor i kupić rower, a skutkiem tego będzie życie długie i zdrowe, ponieważ nie będziesz przyjmował tych wszystkich negatywnych wiadomości, no i więcej w naturze, tak? Na rowerze, więcej ruchu, więcej tlenu. Numero cinque, czyli piąte zdanie. <clears throat> Kto Opla kupuje, temu się Opel zepsuje. E, mam to z autopsji, wiecie, kiedyś kupiłem sobie Opla Omegę, tak e, dla żartu. No i mechanik nie potrafił go naprawić, <laughs> kiedyś się zepsuł. A w mojej karierze na busie jeżdżąc, jeden raz wróciłem na lawecie, wiecie. I był to właśnie Opel Movano. Także Opla lepiej nie kupowano. <laughs> Zdanie szóste. Gdy złom leży, zabrać go należy. W nawiasie niech zarabia, a nie leży. Otóż to jest oczywista oczywistość, że gdy złom leży, zabrać go należy. Niech zarabia, a nie leży. O, złom to pieniądz, tak? Też metalowy, można go zamienić na papierowy, co wiele razy na moim kanale widzieliście. Także zdanie ostatnie, które przyszło mi do głowy, siódme. Aby zebrać łupy, należy wyjść z chałupy. No to jest jakby powiązane z tym, na każdą wędrówkę zabierz reklamówkę, nie? Wystarczy wyjść z chałupy, aby wrócić z łupami. Jeżeli do kosza sięgniesz łapami, to <laughs> tam leżą puszki aluminiowe i butelki zwrotne. Także sumy to może nie będą zawrotne, ale, ale moi drodzy, nieraz się przekonałem osobiście, że wychodząc z chałupy wracałem z jakimiś łupami, ze złomem, z butelkami, z puszkami. Także wybaczcie, złote zdania zawodowego spisałem dzisiaj na kartce, używając niewielkiego wysiłku intelektualnego. Być może są jeszcze jakieś, o których zapomniałem, a może, a może wy coś tam pamiętacie, co powiedziałem kiedyś. No i tak, ja wiem, że one nie wejdą do kanonu złomowego, ponieważ jestem e, Takim, wiecie, youtuberem niszowym, który, no, wiecie sami, rozumiecie. Wszystkiego dobrego zawodowego, korzystając z Wi-Fi hotelowego. Tam właśnie hotel z boku stoi, a jego Wi-Fi sięga tutaj, więc zaraz to wrzucę i jutro już koniec laby, moi drodzy, jadę do Barcelony, do... no, dwie palety będę wiózł, także będzie roboty. Huk. Wszystkiego dobrego od zawodowego. Siedem zdań złotych jego. Tak sobie zapisałem. <laughs> Do zobaczenia.